I nadszedł ten dzień, 1 sierpnia, gdy w sercu goryczy było po brzegi, ruszył do walki młodzieży kwiat, harcerskie szare szeregi.
Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. W tęczy Franków orzeł biały, patrząc w swój w niebo wzbił. Słońcem lipca podniecany, woła do nas z górnych stron. Powstań Polsko, stróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj.
Szanowni Państwo, serdecznie witamy na dzisiejszym wyjątkowym wydarzeniu, które zostało zorganizowane przez Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku we współpracy z Klubem Seniora 50+ z gminy Gromnik. Naszym partnerem jest Powiat Tarnowski, który wspiera tę inicjatywę.
Dzisiejszego popołudnia towarzyszyć nam będą melodie walczącej Warszawy, autentyczne piosenki okupacyjne, patriotyczne, żartobliwe, satyryczne, które podnosiły ludność stolicy na duchu, pomagały przetrwać trudne wojenne dni.
Tych ogni daleki różaniec oświetla sczerniałą twarz. Pod ten ogień, na ten szaniec, to jest żywioł, żywioł nasz. Bo nasza kompania do ataku zawsze rwie. Bo nasza kompania wszystkich przeszkód śmieje się.
Przepraszam, ja jestem ranny. A ona na to: ach, zapomniałam, jaka jest rana, duża czy mała? Czy bardzo boli przy każdym ruchu? A czy jest w głowie, czy może w brzuchu?
Pałacyk Michna, żytnia wola, bronią je chłopcy.
Parasola, choć na tygrysy mają wisy, to warszawiaki fajne chłopaki są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch jak stal. Lecz na nich szafa i granaty, za każdym razem dostają baty. I co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch, pracując za dwóch.
Chciałam przede wszystkim podziękować członkom Klubu Seniora, Maestro, członkom chóru Cantus Gaudio za przygotowanie tej uroczystości i wspaniałe wystąpienie. Myślę, że ta uroczystość jest przede wszystkim lekcją historii, historii, która uczy nas, że wojna to samo zło, to śmierć, utrata bliskich, utrata majątku, a uczestnictwo w tej uroczystości to najwyższy hołd, jaki możemy oddać bohaterskim powstańcom za to, że przelali krew, oddali swoje życie, abyśmy my mogli żyć w wolnym kraju, w wolnej Polsce. Cześć i chwała bohaterom.